Postanowiłam od tego odcinka zamieszczać pod każdym podcastem link do zbiórki dla Alana i mojego kuzyna Łukasza. Jeśli ktoś ze słuchaczy zechce je wesprzeć albo udostępnić, to będę wdzięczna. Witajcie!
Witam wszystkich.
Na początku chciałam powitać nowych subskrybentów, bo w ostatnim czasie sporo ich przybyło. Jest mi bardzo miło z tego powodu, bo to udowadnia, że moje odcinki i zaangażowanie, jakie w nie wkładam, nie idą na marne i pozwalają innym spojrzeć na świat moimi oczami. Dzisiejszy podcast chciałam poświęcić wizjom, jakich doświadczyłam, oraz przeczuciom, które były wspólne dla mnie i Mateusza. Dotyczą różnych dziedzin życia, najczęściej przyszłości albo osób.
Moje związane są z cechami negatywnymi, pozytywnymi i charakterem ludzi. Wiele z nich wpłynęło znacznie na mnie. Były też takie, które miały chyba przestrzec przed robieniem błędów. Niestety pojawiały się znienacka i dawały wyraźne znaki, a ja wiedząc, że to się źle skończy, nie reagowałem. Chyba już wiem, dlaczego istnieje powiedzenie mądry Polak po szkodzie.
Pierwsze takie oznaki miałam kilka lat po śmierci klinicznej. Trwały one na przełomie roku. Pojawiały się w różnych momentach. Czasem codziennie, przez tydzień, a czasem po kilku tygodniach. Wspomniałam o tym w odcinku Przeżyłam śmierć kliniczną. Specyfika tych przeczuć była o tyle dziwna, że dotyczyła konkretnej chwili, rzeczy, którą widziałam i zawsze kiedy się pojawiały, odcinały mnie od rzeczywistości. W ułamku sekundy byłam sam na sam z jakimś obrazem, który potem się sprawdzał.
Podobny motyw widziałem w filmie Next z Nicolasem Cage'em w roli głównej. Bohater obdarzony był darem widzenia fragmentu niedalekiej przyszłości.
Zaczęły mnie nachodzić wizje, które pokazywały mi najbliższe chwile. Kiedy się pojawiały, to dotyczyły głównie jakichś zdarzeń. Jak już mówiłam, odcinałam się wtedy od świata zewnętrznego kompletnie. Jeśli na przykład zadzwonił telefon, widziałam i słyszałam to wcześniej. Wiedziałam, kto zadzwoni i o czym będzie mówił. Podobnie było z odwiedzinami. Nawet nie widząc danej osoby w drzwiach domu, wiedziałam, kto do nas przyszedł. Ten, nazwijmy to dar, mógłby być fajny i spodobałby się pewnie niejednemu. Niestety, dla mnie był tak dziwny, że sama źle się z nim czułam. Myślałam nawet, że zwariowałam i coś mi się poprzestawiało w głowie. Nie chwaliłam się też tym z nikim. W końcu wizje ustały i już nigdy nie pojawiły się w takiej postaci.
Myślałam, że to już koniec niespodzianek, ale wtedy zaczęły się sny z moją mamą, która zmarła w międzyczasie. Ale to temat na osobny odcinek. Tutaj chciałam nadmienić, że jeśli kogoś ze słuchaczy mojego kanału ciekawią te tematy, chce być na bieżąco i mieć uporządkowane wszystkie odcinki, a nie zasubskrybował, to zachęcam go do tego. W ten sposób nikt nie pominie żadnego podcastu.
Ja nie mogę pochwalić się żadnymi nagraniami, bo jeszcze ich nie stworzyłem, ale w temacie przeczuć też mam swoje zdanie. U mnie wyglądało to zupełnie inaczej niż u Eweliny. Nie było żadnym darem, ani nie wiązało się z wizjami, a kiedy mnie nachodziły uporczywe myśli, to zawsze byłem bardzo świadomy wszystkiego. W moim przypadku to jest raczej cecha charakteru, pewna umiejętność i trwa nieprzerwanie od piętnastego roku życia. Te szczególne przeczucia dotyczą postaw różnych ludzi. Ja jestem urodzonym optymistą, wiecznie zadowolonym, wierzącym w szczerość intencji. Zawsze mam nadzieję, że osoba, rzecz, zdarzenie czy jakaś czynność jest bardziej skomplikowana niż mi się wydawało. Kiedy skończyłem piętnaście lat, odkryłem zupełnie przypadkowo, że nie rozumiem zachowania pewnej osoby. Miałem wrażenie, że nie jest ze mną szczera. Niedługo potem ktoś inny potwierdził moje obawy co do tej osoby. Odkryłem też, że ktoś zupełnie inny zachowuje się podobnie i, uwaga, widzę to w jego oczach.
Ja też mam taką samą umiejętność. Potrafię w krótkim czasie ocenić, jaki kto jest. Nie wiem, skąd się to u mnie wzięło, ale działa. Jak poznałam Mateusza, to wkrótce okazało się, że oboje potrafimy dokładnie obserwować ludzi i ocenić ich intencje.
Ja po pewnym czasie zauważyłem, że potrafię dopatrzeć się w postawie człowieka jego cech charakteru. Zwracałem uwagę na zachowania ludzi, szczególnie na mowę. Potrafiłem często odgadnąć, czy ktoś kłamie, czy mówi prawdę. W końcu doszedłem do takiej wprawy, że wystarczyła mi krótka rozmowa i spojrzenie na twarz, żeby wiedzieć, kim jest dany człowiek i czy można z nim wejść w jakieś relacje.
Kiedy byłam na studiach, rozmawiałam o tych umiejętnościach z koleżanką. Zaciekawiła się i chciała zrobić ze mną eksperyment. Przyniosła album ze zdjęciami rodziny. Wskazywała mi konkretne osoby, a ja mówiłam, jakie cechy charakteru widzę w ich wyglądzie. Test sprawdził się w dziewięćdziesięciu procentach.
U mnie z kolei to nabrało negatywnego znaczenia. Zacząłem klasyfikować ludzi i określać, z kim mogę się zadawać, a kogo unikać. Wcześniej Ewelina wspomniała o swoich wizjach i o tym, że nie chwaliła się nimi z ludźmi. O moich, nazwijmy to, umiejętnościach też nikt się nie dowiedział. Bałem się, że ktoś uzna mnie za dziwaka albo wariata.
A to w sumie nie jest dziwne, że się nie chwaliliśmy, skoro nasze spostrzeżenia były dobre i złe.
Nigdy nie wiedzieliśmy, co u kogo odkryjemy. Negatywne odczucia mamy do dzisiaj i zawsze są ciężkie. Kiedy byliśmy już małżeństwem i przeprowadziliśmy się do swojego mieszkania, o czym mówiliśmy w podcaście Home, nie zawsze Sweet Home, to z niektórymi osobami mieliśmy kontakt tylko telefoniczny. Nieraz miałam przeczucie, że jak ktoś dzwonił, to pewnie powie o czymś ciężkim. I tak było nieraz. Oczywiście nie dowiadywałam się zawsze o tragicznych sprawach, ale zawsze miałam przeczucie, że dzwoni ktoś, kto chce przekazać coś złego. Kilka razy to się sprawdziło.
Moje negatywne odczucia są odmienne i dość specyficzne. Jak już mówiłem, jestem życiowym optymistą. Nigdy nie myślę o nieszczęściach i zawsze złe wiadomości mnie zaskakują. Paradoks polega na tym, że zawsze wierzę w dobro i ludzką szczerość, ale jak chcę, aby mi się jakiś pomysł udał, albo zależy mi na załatwieniu jakiejś sprawy pozytywnie, to najczęściej myślę o tym, że się nie uda. I kiedy coś pójdzie źle, to zawsze sobie myślę, że o tym wiedziałem, bo miałem takie przeczucie. W pewnym momencie zauważyłem, że wierzę nawet w tak zwaną złośliwość rzeczy martwych, ale ten temat jest na inny odcinek.
Ja jestem zawsze zaskoczona, kiedy pomyślę sobie o czyjejś śmierci. Tak po prostu. Czy to będzie osoba mi bliska, znajoma, czy gwiazda telewizyjna. Ostatni taki przypadek dotyczył Franciszka Pieczki. W nocy z dnia dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego września widziałam go. Zdziwiło mnie to, bo nigdy nie śledziłam jego twórczości, ani tym bardziej nie myślałam o nim w tamtym momencie. Przyśnił mi się leżący w otwartej trumnie. Stała na lekkim podwyższeniu na teatralnej scenie. W pomieszczeniu, w którym się znajdowała, było tak ciemno, że nie mogłam rozróżnić koloru opuszczonej kurtyny, a scena była obszyta ciemnym materiałem. Jedynie świecił się jasny reflektor skierowany na ciało aktora. Ubrany był w czarny garnitur i białą, lekko rozpiętą pod szyją koszulę. Kiedy się obudziłam, powiedziałam Mateuszowi o tym śnie i dodałam, że mam takie głębokie przeczucie, płynące jakby ze środka mnie, wiercące przeczucie, że to się stanie właśnie dziś, ale nie wiem o której godzinie. Szybko sprawdziłam na Wikipedii, czy czegoś nie przeoczyłam, bo zawsze tam są podane aktualne informacje o dacie urodzin i śmierci danego człowieka. Mogło się okazać, że aktor już nie żyje, a dopiero wtedy o tym się dowiedziałam. Jednak podana była tylko data urodzenia, czyli wtedy albo jeszcze żył, albo nie podano informacji o jego śmierci. Przez cały dzień towarzyszyło mi to wiercące uczucie, że to się wydarzy tego dnia. Wieczorem weszłam na swój profil na pewnym portalu społecznościowym i tam zobaczyłam u kilku moich znajomych informację, że Franciszek Pieczka nie żyje. Zrobiło mi się gorąco, gdy Wikipedia zaktualizowała informację i oficjalnie potwierdziła śmierć aktora.
Ja także miałem negatywne odczucia związane ze śmiercią. Największe z nich dotyczyły mojej mamy.
W jednym z odcinków mówiłem o tym, że chorowała na nowotwór złośliwy i w konsekwencji zmarła. Kiedy dowiedziałem się, że nie ma dla niej szansy przeżycia, to bardzo wierzyłem w to, że z tego wyjdzie. Ale w głębi duszy coś mi mówiło, że umrze.
Raz udało mi się zażartować na temat śmierci, która rzeczywiście przyszła. Dotyczyła naszej kotki. Była w średnim wieku i nie zanosiło się na jej koniec. Nie wiedzieliśmy, że ma nowotwór złośliwy. Nie minęły dwa miesiące od moich słów, a kota trzeba było uśpić. Pamiętam, że wtedy powiedziałam, że pewnie niedługo przyjdzie nam się pożegnać, ale jeszcze nie teraz.
Ostatni element negatywny to moje przeczucia dotyczące ludzkich postaw. Mówiłem już, że mój wrodzony optymizm każe mi wierzyć zawsze w prawdę i szczere intencje. Czasami zdarza się tak, że emocjonuję się kimś, kogo poznałem, elokwentnego i konstruktywnie myślącego. Jeśli taka osoba popełni jakąś gafę, to ją zauważę, ale wiem, że każdemu może się zdarzyć. Jeśli jednak powtarza się taka sytuacja, to za każdym razem daję się nabrać na ten sam numer i sam siebie przekonuję, że nie jest tak jak myślę, to tak miało być. Przeczucia mówią mi co innego, a ja naiwnie szukam usprawiedliwienia dla jakiegoś człowieka, a prawda wcale nie jest tak banalna, jak myślałem. Na przykład, nieraz na YouTubie widziałem kogoś, kto zamieszcza interesujące dla mnie vlogi. Zachwycałem się jego językiem, żartem i wiedzą. A nagle robi się zjazd, bo taka osoba użyje soczyście brzmiącego kur... albo zaje... A najgorzej jak powtórzy, bo uważa, że to nie jest wulgaryzm. No niestety jest. Mnie takie określenia bardzo drażnią i jakoś nie potrafię ich zaakceptować, mimo że część ludzi traktuje to normalnie. Nigdy nie słucham swoich przeczuć. Jestem normalnie naiwny jak dziecko.
A teraz odczucia pozytywne. I tutaj jest moc. Najczęściej dotyczyły w naszym przypadku strony materialnej, ale nie tylko. Było ich sporo i trwają do dzisiaj. Nie wszystkie pamiętamy, dlatego opowiemy te najważniejsze. Kiedy przeprowadziliśmy się do naszego mieszkania, to było nam ciężko w porównaniu do obecnej sytuacji. Kredyt mieszkaniowy i wydatki powodowały, że pod koniec miesiąca cięliśmy koszty tam, gdzie się dało. Jak to mówią kierowcy tankujący benzynę, jechaliśmy na oparach. Problemy z budżetem były wtedy stałym elementem. Pamiętam taki miesiąc, kiedy dodatkowo musieliśmy coś zapłacić. Wtedy też posłuchałam przeczucia i zaskoczyłam się pozytywnie. Ostatni tydzień zaczęliśmy niedzielną mszą. Kiedy zbierano na tacę, to Mateusz chciał dać pięć złotych w monetach. Spytałam go, chcesz dać pięć złotych? W takich klepakach? Daj dwadzieścia w papierku. I tak zrobił.
Byłam święcie przekonana, że mam jakieś pieniądze w domu. Wiecie, jak to jest. Czasem coś mi pozostało w portfelu albo w szufladzie. Znajdowałam też małe kwoty w kieszeniach ubrań. Ja lubię chomikować pieniądze, żeby mieć małe zabezpieczenie na czarną godzinę i miło się zaskoczyć. Dlatego czułam spokój. Ale okazało się, że niestety nie odłożyłam niczego i na tydzień zostało nam pięć złotych. Wtedy domyśliłam się, że Mateusz wiedział, ile mamy wszystkich pieniędzy, dlatego chciał dać na tacy mniej.
Bo ja widziałem, tylko nie chciałem ci nic mówić.
Pomyślałam sobie wtedy, że trzeba się wziąć i pokombinować. Najpierw znalazłam w zamrażalniku jakieś kości na zupę. Mateusz kupił warzywa i ugotowałam obiad. Potem zrobiłam czystkę w lodówce i powstała z tego sałatka, która starczyła nam na kilka dni. Na ostatnie dwa dni zostało dwa złote. Kupiliśmy za nie zupki chińskie i tak skończyły się pieniądze. A na kolejny dzień, gdy nie mogliśmy już nic kupić, przyszła Mateusza wypłata. Dodam, że jedzenie, które zmontowałam, nie było małe. Jedliśmy normalne porcje i nie czuliśmy głodu. Nie chcę być źle zrozumiana. Nie mówię tu o robieniu jakiegoś biznesu z Panem Bogiem. Po prostu pomyliłam się co do naszych funduszy, a i tak przeżyliśmy bez strat. I wcale się nie zastanawiałam. Posłuchałam jakiegoś głosu w mojej głowie. Co ciekawe, potem podobne sytuacje powtarzały się.
Moje pierwsze, większe pozytywne przeczucie odezwało się do mnie dwadzieścia siedem lat temu. Był przełom zimy i wiosny. Mieszkałem wtedy w starej kamienicy na pierwszym piętrze. Zainteresowani mogą o tym posłuchać w odcinku Home nie zawsze Sweet Home. Zbliżał się pierwszy piątek miesiąca i chciałem iść do spowiedzi. Mimo brzydkiej pogody, brzydkiej ze względu na mój wózek i błoto, uparłem się, że jednak pojadę do kościoła. A coś mi mówiło, żebym został i wezwał księdza do domu. I tak walczyłem przez kilka dni. W końcu zdecydowałem się, że zostaję. Po udzielonych sakramentach, spowiedzi i komunii, kapłan zapytał mnie, co tam u mnie słychać. Znaliśmy się, więc nie byłem mu obcy. Wtedy odpowiedziałem szczerze, że w sumie nudzę się i jedynie siedzę przy komputerze. Zaproponował mi spotkania modlitewne i obiecał zorganizować pomoc przy schodzeniu po schodach, żebym mógł wydostać się z mojej kamienicy. Dzięki temu, że zdecydowałem się zostać w domu, nawróciłem się. To było jedno z największych przeczuć, bo zmieniło moje życie.
Po pewnym czasie nasza sytuacja materialna poprawiła się na tyle, że mogliśmy spokojnie żyć i pomagać innym. Wiadomo, pieniądze są wszystkim potrzebne. My mamy taką zasadę, że jeśli bierzemy coś z naszych oszczędności, to potem dokładamy taką samą sumę, aby uzupełnić. A więc nie możemy wziąć więcej niż pewien poziom. Ale okazało się, że ktoś potrzebował pilnie dużej sumy na operację. Postanowiliśmy wpłacić pewną część. Liczyliśmy się z tym, że takiej sumy nie będziemy mogli tak łatwo uzupełnić, zwłaszcza że pojawiły się inne niezbędne wydatki. To był lipiec. Zapomnieliśmy, że w marcu wypełnialiśmy wezwanie podatkowe, znaczy P I T.
Byliśmy zaskoczeni, gdy okazało się, że dostaliśmy zwrot podatku większy niż nasza wpłata dla osoby potrzebującej.
Pamiętam dzień podobny do tamtego. Wtedy nie było aż tak ciężko, ale powoli kończyły się nam fundusze. Chciałem coś wymyślić, żeby zdobyć parę złotych. Robiąc drobne zakupy, zauważyłem, że w sklepie jest możliwość wysłania zakładów lotto. Wtedy też pojawiło się przeczucie, że powinienem zagrać. Zazwyczaj nie robię tego, bo wiem, jakie są szanse wygrania głównej nagrody. Pewnie dlatego wielu nie gra, bo nie wierzy, że wygra. Pomyślałem sobie, że wyślę dwa zakłady i może coś trafię. I rzeczywiście, udało mi się. Jak dobrze pamiętam, to miałem trzy poprawne liczby w każdym zakładzie. Wygrałem wtedy trzydzieści dwa złote, a zainwestowałem chyba osiem.
Innym razem przeczucie dotknęło nas oboje. Jak zwykle czekał nas dodatkowy wydatek i wiedzieliśmy, że w pewnym momencie konto wyzeruje nam się całkowicie. Mimo to byłam dziwnie spokojna, że jakoś to będzie. Mateusz zaczął planowanie budżetem, zaglądał na konto bankowe nawet kilka razy dziennie, bo sądził, że wypłata może przyjść wcześniej. Niestety nic się nie zmieniało. Jak zwykle pojechał na mikrozakupy. Kiedy wrócił, był jakoś dziwnie zadowolony. Kiedy go zapytałam, o co chodzi, uśmiechnął się tylko. Jeśli ktoś w tym momencie pomyślał sobie, że mój mąż był już zdesperowany i za ostatnie pieniądze poszedł się upić, to nie, nie o to, nie o to. Po prostu wracając ze sklepu zajrzał do skrzynki na listy, o czym przeważnie zapomina, a tam znalazł pismo z rozliczeniem za czynsz i okazało się, że mamy nadpłatę trzysta złotych. Jak sam mi potem powiedział, wjeżdżając do klatki schodowej, od razu o niej pomyślał. Tak po prostu, wtedy to była dla nas sensacja.
Chciałem opowiedzieć o bardzo ważnym przeczuciu, o którym zapomniałem powiedzieć wcześniej. Było krótkie, intensywne i zmieniło moje życie. W lipcu dwa tysiące siódmego roku, będąc jeszcze kawalerem i mieszkając pod starym adresem, dostałem es em es a od dziewczyny, która chciała mnie poznać. Napisała, że jeśli chcę odpowiedzieć na jej wiadomość, to mogę ją wysłać z bramki es em esowej. Pewnie większość słuchaczy domyśla się, o kogo chodzi, a ci, którzy słuchają nas dopiero teraz, mogą dowiedzieć się o tajemniczej kobiecie w podcaście Długo nie odpisywał. W ten sposób moje życie się zmieniło i ten stan trwa do dzisiaj, a w zasadzie siedzi obok mnie, jeśli wiecie, o czym mówię.
No ja jestem ciekawa, co to za jedna do ciebie napisała. Nie no, żarcik taki. Na końcu zostawiłam sobie moje największe i najbardziej emocjonujące przeczucie. Dotyczyło znajomej z internetu, z którą utrzymuję kontakt od lat. Poznałyśmy się na portalu społecznościowym. Pewnego dnia znalazłam tam jej wpis, który wyskakiwał mi zawsze, jak zaglądałam na wspomniany portal. Zdziwiło mnie, że jedna i ta sama informacja była ciągle widoczna i zawsze na nią trafiałam. Wyglądało to tak, jakbym miała się zainteresować tą sprawą.
Wtedy właśnie pojawiło się bardzo silne i uporczywe przeczucie, żeby zapytać. Napisałam znajomej wiadomość z pytaniem, o co konkretnie chodzi i czy mogę jakoś się przydać. Okazało się, że tak, nawet bardzo. Kiedy już wszystko się wyjaśniło, to wyszło, że gdybym jej nie pomogła, to mogłoby skończyć się bardzo źle. Kiedy to usłyszałam, to mnie zatkało, bo już wiedziałam, że ten ciągle pojawiający się wpis nie był przypadkiem, tylko przeczuciem i jestem pewna, że sam Pan Bóg mi je dał. Ostatnie na naszej liście przeczucie dotyczy gry, a dokładnie Eurojackpot. Wymyśliłam sobie kilka liczb, które chciałam zaznaczyć na kuponie. Niestety chciałam, ale zapomniałam, a potem było już za późno. Jak się wkrótce okazało, cztery z pięciu padły rzeczywiście w losowaniu. Ale nie ma czego żałować. Wtedy była kumulacja. Tylko pięćset pięćdziesiąt milionów złotych. To już wszystko, co chcieliśmy Wam przekazać. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie i jak zwykle zapraszamy na kolejny odcinek. Trzymajcie się!
I pamiętajcie, ubierajcie się ciepło, bo zima idzie. Pozdrawiam wszystkich.